Czym naprawdę jest dojrzałość emocjonalna? Większość ludzi myśli, że dojrzałość emocjonalna to spokój. Że dojrzały emocjonalnie człowiek się nie denerwuje, nie reaguje impulsywnie, ma wszystko poukładane. A co jeśli powiem ci, że to nieprawda? Co jeśli dojrzałość emocjonalna często wygląda jak dyskomfort, niepewność i konfrontowanie się z rzeczami, których wolelibyśmy nie widzieć? Jeśli chcesz sprawdzić, czy naprawdę wiesz, czym jest dojrzałość emocjonalna, zostań do końca. Bo ostatnia część tego filmu zmienia sposób, w jaki większość ludzi patrzy na relacje i siebie samych. Część pierwsza. Czym dojrzałość emocjonalna nie jest? Zacznijmy od obalenia kilku mitów. Dojrzałość emocjonalna to nie brak emocji czy bycie miłym za wszelką cenę. Osoba dojrzała emocjonalnie odczuwa emocje, czasem bardzo intensywnie. Różnica polega na tym, co z nimi robi. To prowadzi nas do pierwszego realnego filaru dojrzałości. Część druga. Umiejętność rozpoznawania własnych emocji. Dojrzałość emocjonalna zaczyna się od prostego, ale trudnego pytania. Co ja teraz czuję? Nie kto zawinił, kto mnie zdenerwował, kto powinien się zmienić. Tylko co się we mnie dzieje? Wielu dorosłych ludzi nie potrafi nazwać emocji. Myli złość z lękiem, smutek z frustracją. A jeśli nie rozumiesz własnych emocji, nie masz nad nimi kontroli, nawet jeśli wydaje ci się, że ją masz. I tu ważna rzecz. Dojrzałość emocjonalna nie polega na ogarnięciu się. Polega na uważności wobec siebie. Część trzecia. Branie odpowiedzialności za swoje reakcje. To moment, w którym wiele osób zaczyna się niepokoić. Osoba dojrzała emocjonalnie rozumie, że moje emocje są moje, nawet jeśli ktoś je wywołał. To nie znaczy, że inni nie robią rzeczy raniących. To znaczy, że reakcja należy do ciebie. Zamiast wybuchać, obwiniać, wycofywać się w ciszę, pojawia się refleksja. Dlaczego to mnie tak uruchomiło? I tu zaczyna się prawdziwy rozwój. Część czwarta. Umiejętność bycia w dyskomforcie. To jedna z najbardziej niedocenianych cech dojrzałości emocjonalnej. Dojrzałość to zdolność pozostania w trudnej emocji, bez ucieczki, ataku, zaprzeczania. Większość problemów w relacjach nie wynika z braku miłości, tylko z nieumiejętności zniesienia dyskomfortu emocjonalnego. Cisza, wstyd, złość, lęk. To nie są wrogowie, to informacje. Część piąta. Stawianie granic bez poczucia winy. Dojrzałość emocjonalna to nie bycie dostępnym zawsze. To umiejętność powiedzenia nie, to mi nie odpowiada. Potrzebuję przestrzeni. Bez agresji, tłumaczenia się, karania ciszą. Granice nie oddzielają ludzi. One pokazują, gdzie się kończę ja, a zaczynasz ty. I co ważne, osoby niedojrzałe emocjonalnie często nazywają granice egoizmem.
Część szósta. Akceptacja własnej niedoskonałości. Dojrzałość emocjonalna nie polega na byciu lepszym. Polega na przyjęciu faktu, że czasem popełnisz błąd, czasem zareagujesz źle, czasem kogoś zranisz. I zamiast się bronić, potrafisz to zauważyć, wziąć odpowiedzialność, spróbować naprawić. To wymaga odwagi i pokory. Część siódma. Dojrzałość emocjonalna w relacjach. W relacjach dojrzałość emocjonalna rzadko wygląda spektakularnie. Nie opiera się na intensywnych emocjach ani skrajnych reakcjach. To raczej rozmowa zamiast domyślania się, zadawanie pytań zamiast oskarżeń, wyrażanie potrzeb zamiast wywierania presji. Osoba dojrzała emocjonalnie potrafi być w relacji bez ciągłego napięcia. Nie potrzebuje kontroli ani testowania drugiej strony. Dzięki temu pojawia się większe poczucie bezpieczeństwa, stabilność, przestrzeń na bycie sobą. I choć takie relacje bywają mniej intensywne, są znacznie bardziej trwałe, bo opierają się na świadomości, a nie na reaktywności. Dojrzałość emocjonalna to nie punkt, do którego się dochodzi. To proces, który trwa całe życie. I dobra wiadomość jest taka, że nikt nie jest skończony ani stracony. Jeśli ten film dał Ci do myślenia, zostaw subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym materiale.